Witam serdecznie. Ja chciałem tutaj gorąco zachęcić do przeglądnięcia zakładki filmy na moim kanale, ponieważ dodałem troszeczkę filmów z lektorem bądź też z napisami polskimi, także zagraniczne filmy generalnie przetłumaczone. Tutaj Wam pokażę właśnie, zrobię zajawkę jednego filmu, który jest naprawdę bardzo dobry, sam go oglądałem, chociaż mam wiedzę na temat tego, jak działa system finansowy, to jest to pokazane po prostu niesamowicie, naprawdę. Także zrobię tutaj małą zajawkę. Tradycyjnie też chciałem się zwrócić oczywiście też o wspieranie tej działalności. Jak widać, idzie to całkiem dobrze, także jeżeli ktoś uważa, że warto, to bardzo bym prosił oczywiście o zdotowanie. I tutaj jest dodany film, który się nazywa The American Dream. I tutaj Wam pokażę zajawkę tego, bo ja jestem pod grubym wrażeniem, naprawdę. Bardzo fajnie to ktoś przedstawił. Puszczę tutaj może, to jest, dotyczy właśnie Rothschildów. Tam pod koniec filmu i na początku drugiej części, bo to jest podzielone, nawet jakiś komentarz się pojawił, widzę. Tak samo działają pod względem medycznym i rolniczym, prawnym, ale to runie. O, pani Agnieszka Obara się udzieliła. Bardzo fajnie, że oglądnęła i to naprawdę fajnie, fajnie jest oglądać, bo historię tego systemu finansowego pokazali naprawdę, naprawdę bardzo dobrze. I tutaj konkretnie o Rothschildach właśnie pokażę urywek, a potem możecie sobie zobaczyć całość. Zaczniemy od tego momentu może.
They ain't no gold to get. Hard men! Don't worry, Pyle. Back in these times, vengeance will be yours. Three things in this world you don't do. Never mess with another man's woman. Never mess with another man's ego. And most importantly, you never mess with another man's money. Else, the man will mess with you.
My God! You hung him?
Yes, Pyle. Oh, we hung him. We hung him high. And do you know why?
Well, because he was a thief?
Because, Pyle, an evil invention was born. Man discovered how to turn worthless paper into gold. Thus was invented the ultimate machine to steal real money and enslave all the nations on Earth.
It's alive! Oh, now come on. You're just being dramatic. I mean, I lost my house, but...
What is that? Explain.
A nuclear power plant?
Mm-hmm. Produces lots of electricity and little pollution. An invention for the good of humanity.
Okay, but what's this have to do with...
3, 2...
Holy atomic energy! A discovery more powerful than anything man had yet conceived. It can be used for good or evil. Now, unlike Einstein, the goldsmith's discovery has been kept a closely guarded secret. It was never intended for you to see. This discovery is called fractional reserve banking. In the wrong hands, it's more powerful than the nuclear bomb in its ability to completely and utterly destroy a nation who is subjected to its perversion.
No, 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 no.
It is time we stop this evil secret and the men behind it.
You're being ridiculous.
Before America is destroyed forever. Believe it, pilot.
No, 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 no. I just want my dog back.
Damn it. That's it. I give up. Let them live in chains. No, Hardman. The tree of liberty must be refreshed from time to time with the blood of patriots and tyrants. Thomas Jefferson? Mr. President, how do I get him to understand? As we did, son, remain vigilant. Too many have hidden the truth, and the light of our liberty dims with every passing day. Quickly, take my horse. Show him.
Wait, show me what? Where are we going?
Hey, Stallion of Liberty! Ride hard the hoary wind!
Oh, where are we?
Battle of Waterloo! Hold on, we gotta get through! The money machine! There it is!
Hey, is that the same people?
Rich banker men from Germany.
Tak, i tu jest o bogatych bankierach z Niemiec właśnie, którzy przecież w ogóle nie mieli prawa działalności prowadzić w Stanach tak naprawdę. Bogaci bankierzy z Niemiec czerwonej tarczy Rothschild. Czyli mamy tutaj czerwoną tarczę i bardzo to jest pokazane wszystko sensownie, także zachęcam gorąco, żeby sobie oglądnąć pierwszą i drugą część. Będzie to zalinkowane tutaj w opisie, także naprawdę warto sobie utrwalić wiedzę ogólnie o systemie bankowym, bo tu jest to pokazane po prostu rewelacyjnie, także ja tutaj umieszczę linka, także zapraszam do oglądnięcia, zapraszam do śledzenia zakładki filmy i polecam w ogóle zalajkować sobie na Facebooku portal nwk24.pl, portal informacyjny, bo nie wszystkie filmy, które będą na portalu, będą na YouTubie prawdopodobnie zamieszczane, jeżeli już, to będą zajawki, bo jest bardzo mocna cenzura, także lepiej sobie po prostu polubić, żeby być na bieżąco, czyli w ten sposób właśnie subskrybować jeszcze właśnie tego Facebooka, także zachęcam do oglądnięcia tego materiału, zachęcam też do wspierania, pozdrawiam serdecznie, hej!